Społeczna Odpowiedzialność Nauki to projekt Ministerstwa Edukacji i Nauki, którego celem jest popularyzacja osiągnięć naukowych, pracy naukowców, badań naukowych i prac rozwojowych.
Wideoteka naukowa przedstawia ciekawe badania naukowe, odkrycia i tematy naukowe, które realizują lubelscy naukowcy. Ich praca to nie tylko książki na półkach i prototypy nowych rozwiązań technologicznych czy medycznych. To próba zmiany naszego życia na lepsze.
Może rozpocznijmy od tego, czym jest edukacja medialna i jak wyglądają badania wokół właśnie edukacji medialnej.
Może zacznę od cytatu. Ponad 20 lat temu, w 1999 roku, jeden z teoretyków edukacji medialnej, Gabriel Nissim, powiedział: jeśli twoje dziecko żyje nad morzem, lepiej nauczyć się pływać, zamiast budować mur na plaży. I właśnie edukacja medialna jest taką sztuką, czy nauką sztuki pływania w rzeczywistości medialnej. Więc możemy powiedzieć, że edukacja medialna są to pewne praktyki szkoleniowe służące wytworzeniu kompetencji medialnej, rozumianej jako taki krytyczny, wyrobiony stosunek wobec mediów. Jeżeli chcemy nauczyć się pływać, prawda, no to potrzebujemy zdobyć wiedzę z zakresu, powiedzmy, technik pływania, ale też takie umiejętności praktyczne, prawda, kwestia wykonywanych ruchów. I też ten schemat możemy przenieść do edukacji medialnej, prawda? Jeżeli chcemy nauczyć się korzystać z mediów, to tutaj profesor Gałkowska proponuje takie dwa podstawowe cele edukacji medialnej. Z jednej strony chodzi o taki cel poznawczy, czyli uzyskanie pewnej wiedzy, czyli przygotowanie do krytycznego odbioru mediów. Drugim celem jest natomiast taki cel wychowawczy, a więc chodzi o wykształcenie pewnych umiejętności związanych z właśnie funkcjonowaniem w tej rzeczywistości medialnej. Jedna rzecz, na którą bym przede wszystkim chciała zwrócić uwagę, to jest bardzo błędne rozumienie tego terminu. Co mam na myśli? Edukacja medialna, prawda? Mamy dwa słowa: edukacja i media. I tutaj możemy mówić o takich trzech podstawowych typach relacji.
Edukacja w mediach, media w edukacji, a także wychowanie, czy nawet wychowywanie do korzystania z mediów. I mówiąc o edukacji medialnej, przede wszystkim powinniśmy mieć na uwadze ten trzeci wymiar, czyli wychowywanie, krytyczny odbiór edukacji medialnej.
To używając tej przenośni sportowej, bardzo mi się spodobała. Jak to jest z tą nauką pływania, gdybyśmy oceniali jakieś społeczności, czy powiedzmy tak, jak to wygląda z punktu widzenia naszego kraju, czy nasze społeczeństwo potrafi dobrze pływać, czy niekoniecznie? Jak to ocenić?
No właśnie, niekoniecznie. Problem jest w tym, że jeżeli przeprowadzamy badania, prawda, i to zarówno te polskie, jak i europejskie, bo ostatnio analizowałam raporty Eurobarometru w zakresie kompetencji medialnych, no to wynika, że ponad 70% osób pozytywnie ocenia swoje umiejętności. Ale problem zaczyna się w momencie, kiedy zadajemy pytanie, w jaki sposób rozumieją ten termin. I najczęściej to rozumienie ogranicza się właśnie do posiadania pewnych umiejętności technicznych, a pomijania tych umiejętności humanistycznych. Czyli świetnie oceniamy swoje umiejętności techniczne, ale jeśli chodzi już o sposób oceny, czyli to krytyczne podejście do analizowanych treści, no niestety tutaj jest gorzej.
To jak się nauczyć tych kompetencji medialnych?
Skutkiem czy efektem tej edukacji medialnej właśnie powinny być te kompetencje medialne. Ogólnie do takich podstawowych komponentów kompetencji zaliczamy wiedzę, umiejętności i takie praktyczne, powiedzmy, jakieś takie zachowania, postawy społeczne. I jeżeli sobie przeanalizujemy no nie dokumenty Unii Europejskiej, to w ramach tych kompetencji medialnych, prawda, wyróżnia się takich 5 podstawowych obszarów. Jest to obszar informacji, tworzenia treści, bezpieczeństwa, rozwiązywania problemów, ale też komunikacji. I właśnie jeżeli chcemy nauczyć się tych kompetencji medialnych, to powinniśmy po prostu zdobyć kompetencje w obrębie tych 5 obszarów. Ogólnie mówi się o 21 takich kompetencjach. Oczywiście ja tutaj nie będę wszystkich omawiała, bo <laughs> zajęłoby nam to bardzo dużo, dużo czasu, prawda?
No tak.
Ale też, co jest istotne, musimy posiąść takie kompetencje w zakresie świadomości, korzystania z mediów. A więc chociażby, no nie, mieć świadomość, że nie wszystko to, co jest w mediach, jest bezpieczne, jest prawdą, jest po prostu takim wartościowym i realistycznym obrazem świata. W obszarze komunikacji bardzo ważna jest ta umiejętność oczywiście komunikacji, a więc tutaj chodzi o takie techniczne umiejętności korzystania czy posługiwania się tymi nowymi narzędziami, technologiami mobilnymi, Ale też komunikacja w znaczeniu, żeby zadbać o swoją tożsamość, prawda? Żeby przestrzegać zasad etykiety. W obszarze bezpieczeństwa, tutaj najczęściej nie mówimy o bezpieczeństwie tych najmłodszych użytkowników dzieci, a więc ochronę przed pornografią, cyberprzestępczością, ale też bardzo istotna jest kwestia ochrony dorosłych, na przykład ochrony moich danych osobowych, prawda? Czy ochrona chociażby przed cyberatakiem, ochrona przed kradzieżą tożsamości, czy w ogóle ochrona przed, podstawowa rzecz, zawirusowaniem mojego oprogramowania.
Ten zakres wiedzy jest bardzo szeroki. Czy zatem potrzebujemy dodatkowego przedmiotu na poziomie nauczania w szkołach, czy właśnie lepiej w sposób jakiś indywidualny, metodyczny pracować? Chociaż wydaje mi się to mało prawdopodobne.
Jeśli chodzi właśnie o, powiedzmy, sposób nabycia, prawda, tej wiedzy, umiejętności, czy też postaw społecznych, żeby te działania były skuteczne, efektywne, należy zaangażować wiele podmiotów społecznych. Oczywiście tym podstawowym podmiotem wydawałoby się, że może być edukacja szkolna, czyli, tak jak powiedziałeś, przedmiot nauczania, edukacja. Tutaj powiem z takim też <laughs> pewnym smutkiem i rozczarowaniem, że w chwili obecnej nie ma takiego przedmiotu, a te treści są częściowo realizowane na takich przedmiotach jak technologia informacyjna, plastyka, czy też na lekcjach języka polskiego. Takie przynajmniej są założenia, no nie, naszego ministerstwa. Kolejnymi takimi podmiotami, które powinny zaangażować się, są chociażby, no nie, tutaj instytucje publiczne. Mam na myśli Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, a także Ministerstwo Edukacji i Nauki.
No pewnie też i niektóre organizacje pozarządowe wchodzą tutaj gdzieś właśnie pomagają w rozwiązaniu tego problemu.
Jeśli chodzi o rolę organizacji takich społecznych i stowarzyszeń konsumenckich, tu przede wszystkim chciałabym podkreślić znaczenie tej pozaformalnej edukacji medialnej. Dlaczego to jest takie istotne? Po pierwsze, taki rodzaj edukacji, prawda, prowadzony przez te stowarzyszenia umożliwia zdobycie edukacji osobom, które nie zdobyły takiego wykształcenia. I tu zarówno chodzi, prawda, o dzieci, ale przede wszystkim o osoby dorosłe. A po drugie, ten sposób edukacji tej właśnie pozaformalnej umożliwia taką właśnie edukację trwającą przez całe życie.
Ta edukacja medialna na poziomie uniwersytetu, naszego uniwersytetu, no przede wszystkim Instytutu Dziennikarstwa i Zarządzania. Jak wygląda?
Jeśli chodzi o nasz instytut, ale ogólnie o ośrodki naukowe, uważam, że powinno odegrać taką ważną, może nawet kluczową rolę.
Bo chociażby na przykładzie no nie naszego uniwersytetu, czy też dziennikarstwa, KUL mógłby zaproponować kierunek edukacji medialnej na poziomie studiów pierwszego, drugiego stopnia, czy też studiów podyplomowych. Dalej można na przykład prowadzić taką specjalizację edukacji medialnej na takich kierunkach jak dziennikarstwo, teologia, humanistyka cyfrowa, czy też chociażby pedagogika. Myślę, że Akademia Nowoczesnych Mediów mogłaby się zaangażować w przygotowanie pewnych podcastów, prelekcji, czy w ogóle organizować no, jakieś takie wizyty studyjne dla szkół, czy nawet osób dorosłych.
Nad czym koncentrujesz się w swoich badaniach, tych najnowszych?
Tu przede wszystkim koncentruję się na kompetencjach cyfrowych w komunikacji wizualnej. Bo też dodam, że ta moja przygoda z edukacją medialną rozpoczęła się na etapie studiów doktoranckich. Tematem mojej właśnie rozprawy była ochrona telewidza, a jak wiemy, jedną z form ochrony jest edukacja medialna. Później w habilitacji skoncentrowałam się na ochronie już użytkowników internetu w państwach Unii Europejskiej i też analizowałam kompetencje już cyfrowe internauty. A w chwili obecnej właśnie przede wszystkim komunikacja wizualna i kompetencje cyfrowe odbiorców nowych mediów i technologii informacyjno-komunikacyjnych.
Społeczna odpowiedzialność nauki jest obszarem coraz bardziej podkreślanym zarówno przez społeczeństwo, jak też przez samych ludzi nauki. Stanowi podstawę dialogu nauki ze społeczeństwem i realizuje trzecią, ale niezwykle ważną misję uczelni. Jak zatem rozumiana jest społeczna odpowiedzialność nauki przez naukowców? Posłuchajmy.
Społeczna odpowiedzialność nauki to przede wszystkim poczucie odpowiedzialności za społeczeństwo. A więc wyniki przeprowadzonych badań obok tej takiej funkcji, powiedzmy, teoretyczno-naukowej, uważam, że powinny służyć bezpieczeństwu, a więc rozwiązywać jakieś jego konkretne problemy. I w przypadku edukacji medialnej wyróżniłabym takie jak gdyby trzy etapy albo trzy problemy. Przede wszystkim należałoby zdiagnozować problem edukacji medialnej, a więc tutaj obalić pewne mity, zgodnie z którymi no nie, my często utożsamiamy te umiejętności techniczne z umiejętnościami takimi humanistycznymi.
Dalej, uważam, że należałoby przeprowadzić badania, z jakim poziomem wiedzy na temat mediów przychodzą są na przykład dzieci do szkoły podstawowej, czy rozpoczynają edukację na etapie szkoły podstawowej, czy chociażby przedszkola. Następnie nagłośnić ten problem. No i trzecim etapem byłoby rozwiązanie problemu. A tutaj rozwiązanie widzę właśnie z jednej strony w tej edukacji formalnej, ale też równie ważna jest edukacja pozaformalna.
Uwaga! Przed Wami naprawdę ciekawa zagadka. Posłuchajcie.
Wyobraź sobie sytuację, że jesteś nauczycielem swoich wychowawców. Twoim zadaniem jest przekonać nauczycieli, żeby zamiast zniechęcać do mediów, czy też w ogóle zabraniać korzystania chociażby ze smartfonów podczas lekcji, nauczyli cię, jak bezpiecznie korzystać z mediów. Spróbuj przygotować listę argumentów, które przekonałyby cię, z jakich skorzystałbyś narzędzi aplikacji, a może masz pomysł na grę internetową, podcast lub wirtualną lekcję. Zapraszam do nauki poprzez zabawę.
Poszukaj samodzielnie odpowiedzi. Powodzenia!
Zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków Wideoteki Naukowej. Wszystkie informacje o projekcie oraz odcinki znajdziecie na stronie Centrum Medialnego KUL.
Serdecznie zapraszamy do oglądania.